Tam Chciałem zaprezentować spółjuk, który wykonałem 3 miesiące temu. Jest to łuk Przy 26 calach 45 funtów naciągu, Mój naciąg jest trochę krótszy. Strzelam instynktownie. Ług jak widać delikatnie poszedł za cięciwą jakieś 4 centymetry może nawet koło 5 no ale już 3 miesiące jest strzelany także także sam naciąg mógł trochę osłabnąć strzały też są wykonane przeze mnie też z leszczyny piórka piórka są Pożyczone od gołąbków groty 50 grain waga każdej strzały jest w granicach 300 grain plus minus oczywiście nie byłem w stanie wykonać e, idealnie każdej strzały ważącej te 300 grain A wahają się plus minus tam 10-15 grain jest to dosyć dużo jak na, na strzały ale no cóż może bardziej. Że nie są super proste. Ale powiem szczerze, że nawet bardzo prosto latają. Jak na tak krzywe strzały Może będzie widać no, Może pokażę teraz jak strzela ten łuk Piękkiwa wykonana z 10 nitek skrętki lnianej. Może jest trochę za ciężka. Może powinienem ją zrobić z 8. Myślę, żeby wytrzymała ten mój naciąg, ale akurat tą zrobiłem z 10. Co prawda jest z celowaniem, ale czasem może celność się poprawić. Nie wiem czy widać trajektorię lotu tej strzały. przyk się nie zalicza, ale całkiem przyjemnie się z niego strzela. Teraz może y, takie ujęcie zrobimy z tamtego boku tak żeby było widać cały lot strzały jeszcze cofnij się jeszcze dalej tak? jeszcze, jeszcze, jeszcze śmiał Tam, tam, z przodu, do tarczy. O, no, skupienie, jak widać, yy, dosyć duże, strzelałem z 15 metrów. Ale nie celowałem za bardzo, po prostu tak strzelałem. Tak sobie, no. Można teraz nakręcimy. Tak no, chyba będzie pod słońce, nie wiem czy będzie coś widać, chyba raczej nie Chciałem pokazać ujęcie z przodu lecącej strzały no. Chyba nie da rady. i tam jest starszy po lewej stronie po prawej. takie ujęcie przykładnie ujęcie na mnie. na mnie. Tak się Na boje. Także tak to wyglądało. Nie wiem, czy prezentacja się podobała. Mam nadzieję, że tak. To nie mój pierwszy łuk, który jeszcze zrobię. Nie jest może super najlepszy, ale zabawa z nim jest przednia. Dziękuję za uwagę.